<laughs> Słuchajcie, moi mili, pomyślałam sobie, że czas na zmiany. Czas na zmiany, bo co ja się będę męczyła, myślała, bo to bardzo jest bolesny proces myślenie. Będę myślała nad kolejnym odcinkiem, pisała scenariusze, bo ja do wszystkich odcinków piszę scenariusze. To nie jest tak, że pstryk z głowy czy nic z niczego, tylko piszę scenariusze. Ale w związku z tym uproszczę to, bo nasze życie dąży i nasz język dąży do uproszczenia. Teraz będzie tak, że KlopBabcia proste czynności. Tak, KlopBabcia proste czynności. To, co pokazałam, to jest klaps. Klaps filmowy. To kiedyś Wam to pokażę i powiem Wam, znaczy nie pokażę, bo nie mam, ale powiem Wam, na czym klaps polegał kiedyś. W XIII wieku, po prostu w XIII wieku. Dobra. Ale proste czynności nie wymagają myślenia i zbytniego wysiłku. W związku z tym łatwo robić odcinki o prostych czynnościach. Będę omawiała lub też pokazywała proste czynności. Pierwsza czynność prosta jest taka, jak zamknąć klapę od klopa. <laughs> Żeby zamknąć klapę od klopa, trzeba mieć jedno i drugie, czyli klapę i klop. Ale to jest bardzo proste. Mamy klapę, mamy klop, robimy sobie tak. To nie ma naprawdę żadnego problemu. Teraz tak, pierwszą czynność prostą, którą Wam chcę pokazać, to jest darcie kartki. Mam tutaj kartkę. Z tej strony jest ta kartka pusta, biała, a z tej strony jest zadrukowana. I tutaj w zadrukowanej części tej kartki jest kawałek scenopisu serialu telewizyjnego. Nie powiem jakiego, bo mi nie wolno. I przeczytam tutaj takich parę tekstów. Pierwszy aktor mówi: w rzeczy samej. Drugi aktor: problem się zacznie zaraz po otwarciu. Mamy dużo pracy. Andrzej nie pogodzi dwóch etatów, choćby nie wiem jak się starał, młody jest, musi się jeszcze uczyć. Podchodzą do stolika, siadają. Ale zadania aktorskie nie podchodzą do stolika. Pierwszy aktor: ale brawo za odwagę. Dobrze go przygotowałeś. Drugi aktor: widzisz, drogi przyjacielu, wiosna idzie. No tak, wiosna idzie, to rzeczywiście wiosna idzie. No teraz drzemy, tak? Możemy tak, na połowę. Raz, dwa. Patrzcie, jakie ciekawe. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 16. Już liczyć nie będę, bo... Cholerka. No a już ciężko to nie. Bo po prostu już tego. A juhu! A na koniec prostych czynności to pokażę Wam jeszcze jedną prostą czynność. Jadłam kolację i w zęby mi coś wlazło. Ale muszę sobie to wydłubać, tak? Wykałaczką. Wiecie co, wieczorem to będę myła zęby. I ponitkuję sobie te zęby, a teraz jest mi niewygodnie, więc musiałam sobie tą wykałaczką to wszystko wydłubać. A to proste. <laughs> Pozdrawiam Was. Jestem Waszą prostą klopbabcią.